Jakby my analizowaliśmy od pewnego czasu, mieliśmy spotkania między innymi na forum Rady, Rady Społecznej Z O Z U i, i analizując zapisy ustawowe o działalności leczniczej stwierdziliśmy, że jest jedyną szansą na dzisiaj możliwość oddłużenia przynajmniej częściowego szpitala, to głównie dzięki dotacji Ministerstwa Zdrowia i stąd też nasza decyzja o rozpoczęciu tego procesu.
Czyli Z O S jako spółka będzie miał szansę na dotację z Ministerstwa Zdrowia, tak mam rozumieć?
Znaczy Z O S nie, samorząd, ponieważ ta ustawa przewiduje pomoc dla samorządu, czyli dla powiatu.
To jest
My na dzisiaj mamy zadłużenie około pięćdziesiąt milionów złotych.
szpital czy powiat?
Szpital, no ale to trzeba rozumieć, szpital to i jakby
Pośrednio.
Mhm, no tak.
powiat. Tam się wylicza wskaźnik. Ze wskaźnika, który już wstępnie liczyliśmy, wynika, że na ewentualnej spółce, jaka by powstała, może pozostać zadłużenie maksymalnie około dwadzieścia cztery miliony. Resztę przejmuje powiat na własne barki. Z wyliczeń wynika wstępnych przed ust- zmianą ustawy, która jest w tej chwili przygotowana przez minister- w Ministerstwie Zdrowia, wprost możemy zyskać około piętnastu milionów złotych dotacji plus wzrost V A T u za aport, to jest około dwunastu milionów. Jeżeli będzie ustawa zmieniona, to dodatkowo sześć milionów. Czyli to są środki, które wpłyną do nas. To jest tam tak minimum, bo ponieważ tam ustawa mówi, że jeżeli uda się dogadać z wierzycielami, to za złotówkę umorzoną złotówkę Minister Zdrowia, Ministerstwo Zdrowia nam przekazuje w formie dotacji. I to jest jedyne źródło na dzisiaj i pozyskania na oddłużenie.
Ja tylko powiem, że od dłuższego czasu przyglądamy się temu, co się dzieje w kategorii, na rynku, powiedzmy, medycyny, ale także i na rynku legislacyjnym. Wcześniej mieliśmy do czynienia z planem B przekształcenia szpitali, natomiast ta ustawa obecna daje dużo lepsze możliwości, szybszą ścieżkę i bez konieczności likwidacji dotychczasowego podmiotu. Co jest ważne, obecny podmiot po przekształceniu się z S P Z O Z U w spółkę przejmuje wszelkie zobowiązania pracownicze, zobowiązania związane z kontraktami z Narodowym Funduszem Zdrowia, także z dnia na dzień można powiedzieć, że płynnie nowy podmiot przejmuje wszystkie dotychczasowe zobowiązania i gwarantuje kontynuowanie świadczenie, świadczeń bez zbędnej zwłoki.
Znaczy, bo to trzeba podkreślić, dlaczego akurat teraz. Stwierdziliśmy w wyniku dyskusji i analizy tego problemu, że lepiej robić to dlatego, że chcemy, a nie że musimy. A wynik za jedenasty wskazuje, że jest strata.
Plan finansowy zaproponowany przez dyrektora zakłada stratę. W związku z powyższym w myśl zapisów ustawowych, jeżeli ta strata by nastąpiła, to w przyszłym roku albo pokrywamy z budżetu powiatu yy, tą stratę yy, po pomniejszeniu amortyzacji lub przekształcamy w ciągu sześciu miesięcy. Zważywszy, że my mamy czas do końca czerwca, sześć miesięcy, yy, a do końca yy, grudnia dwa tysiące trzynastego jest tylko możliwość uzyskania dotacji z Ministerstwa Zdrowia. W związku z tym, mając na względzie sytuację finansową szpitala, yy, zadłużenia, ale też bieżącej działalności, wynika, że przyszły rok byłby konieczność, a nie nasza wola yy, przekształcenia, a wtedy by nas po prostu czas gonił i, i, i my chcemy tego uniknąć.
Jak duża strata jest za ubiegły rok?
Dwa miliony.
Niecałe dwa miliony trzysta tysięcy.
Plan finansowy na ten rok przewiduje dwa siedemset, tak?
Tylko należy wspomnieć, że uchwała, która dzisiaj będzie przedkładana Radzie Powiatu, jest uchwałą intencyjną.
Około.
Rada Powiatu podejmuje uchwałę taką intencyjną. Następne czynności, wszelkie związane z przekształceniem podmiotu, leżą po stronie zarządu. I tu przed nami, jeżeli uchwała tylko będzie pozytywna, jeszcze długa i ciężka praca związana z przygotowaniem szereg dokumentów, między innymi dokumentów dla Ministerstwa Zdrowia. Tam będzie to wszystko weryfikowane, dokładnie wyliczane, przeliczane i według takiego optymistycznego scenariusza zmiana takiego, zmiana S P Z O S u w formie spółki w przypadku Głogowa mogłaby się odbyć na przełomie roku.
Mhm. Te pieniądze, na które liczycie po przekształceniu z Ministerstwa Zdrowia, to miała być dotacja, pożyczka? Co to za pieniądze w ogóle?
To jest dotacja.
Dotacja, tak?
Ministerstwo przewiduje miliard czterysta w budżecie zabezpieczone na cały ten program.
Ministerstwo ma w ogóle pieniądze na takie cele?
Te środki są ograniczone, liczy się kolejność, liczymy na to, że skorzystamy z tych środków. Mówię, innych źródeł na dzisiaj nie ma, jeżeli chodzi o możliwość oddłużenia. W ogóle ta ustawa idzie w kierunku takim, że to nie S P Z O S jest oddłużany, tylko samorząd dostaje dotację za to, co przejmie. Czyli tutaj zmienia się konstrukcja w stosunku do tych pierwotnych yy, planów, jakie były jeszcze w przeszłości, że to S P Z O S wprost dostawał środki. Dzisiaj może tylko i wyłącznie dostać to samorząd.
Zachowacie sobie sto procent udziałów w, w spółce?
Taki jest zamiar, tak.
Takie...
Stuprocentowa spółka udziału powiatu.
Ta ustawa przewiduje, że ona w, nowa spółka wchodzi w prawa i obowiązki wszelkie, czyli obowiązki wobec pracowników, prawa wobec N F Z-u i, i sto procent udziałów pozostaje tutaj właścicielem jesteśmy my jako powiat.
Mhm. Ale Sprawa ewentualnie zbywania udziałów będzie otwarta w przyszłości?
Myślę, że tak, ponieważ no, trudno dzisiaj mówić, co będzie za...
Wyobrażacie sobie inwestora, który przychodzi i na przykład chce zainwestować, kupić szpital?
Ale to się dzieje dookoła.
No.
Szereg samorządów sprzedaje swoje akcje, udziały, dlatego to jest te, te, teoretycznie to jest realizowane w kraju. W naszym przypadku idziemy na razie w kierunku przekształcenia, to jest dla nas cel teraz najważniejszy.
Jeżeli chodzi o sprzedaż, my na dzisiaj o tym tak wprost nie myślimy, ponieważ tu trzeba analizować pod kątem skutków takiego ewentualnego zbycia udziałów, a skutki mogą być na przykład wobec środków unijnych, jakie pozyskujemy. My tam około dwadzieścia milionów y, mamy środków unijnych. Jeżeli na przykład byśmy podjęli decyzję o stuprocentowym zbyciu, no to musimy oddawać te środki, co jest absurdalne, bo tam jest te pięć lat okresu zachowania projektu. Także na dzisiaj jest stuprocentowa własność powiatu, spółka jest nasza. To tylko jest decyzja, ona będzie musiała być przez nas podjęta, czy wyposażyć tą spółkę w majątek, czy nie. I, i wszystko wskazuje, że tak, ponieważ od, te, od tego jest podatek i to dosyć spory. Na dzisiaj jest możliwość uzyskania dotacji na ten podatek. Po zakończeniu procesu już nie, po prostu będziemy musieli zapłacić to z budżetu powiatu, a to jest niebagatelna kwota, bo jak my szacujemy, że majątek jest około pięćdziesiąt milionów warty, dwadzieścia trzy procent to jest dwanaście milionów prawie, no ogromna kwota.
Tu warto jeszcze dodać, że tak jak powiedziałem, w przeszłości były różne ustawy, różne programy wsparcia i pomocy dla szpitali. Tak teraz jednoznacznie fachowcy z tej dziedziny twierdzą, że najprawdopodobniej to już jest ostatnia forma pomocy dla szpitali, czyli przekształcenie w spółkę, a dzięki temu możliwość otrzymania części zobowiązań publiczno-prawnych.
Bo to wynika też z tego całego procesu legislacyjnego i zamierzeń rządu, bo pierwszy plan B to był wytrych, że tak powiem w, w cudzysłowie, w stosunku do tej zawetowanej ustawy. Tam też przewidywano konieczność przekształcenia. To jest drugie podejście, ono weszło w życie i jakby wszystko idzie w kierunku, że S P Z O Z-ów już nie można tworzyć, można tylko je tworzyć z podziału dwóch S P Z O Z-ów, czyli no ta forma kapitałowa jest tutaj y, najbardziej preferowana przez y, ustawodawców.
Co byście Państwo zadekla- zadeklarowali dla pacjentów z Głogowa, dla pracowników ewentualnej spółki w wyniku tych przekształceń? Co ich czeka? Na plus, na minus, czy nic?
To znaczy tak, tak jak powiedziałem, przede wszystkim pracownicy z mocy prawa automatycznie stają się pracownikami spółki.
Zachowując wszystkie dotychczasowe obowiązki. Nawet ustawa wprost mówi o, o pieniądzach związanych z jubileuszami, także tutaj można być spokojnym. Natomiast taki podmiot, czyli spółka, ma szereg możliwości związanych z komercyjnym funkcjonowaniem. Jeżeli dzisiaj ktoś musi stać w kolejce na różnego rodzaju badania kilka miesięcy, a chciałby zrobić odpłatnie niektóre badania, dzisiaj jest to niemożliwe, jeżeli chodzi o S P Z O S. Natomiast w przypadku spółki jak najbardziej. Spółka to też inny sposób zarządzania, mam nadzieję lepszy, sprawniejszy, tak żeby jakość, dostęp do usług na pewno się nie pogorszył, a wręcz przeciwnie.
Znaczy, bo tu trzeba zwrócić uwagę, czy to spółka, czy S P Z O S, jakby naszym priorytetem jest podwyższenie jakości świadczeń medycznych na terenie powiatu głogowskiego. My to czynimy od bodajże pięciu lat, stąd te wszystkie inwestycje, poprawa jakości i, i przebywania pacjentów, otwarcie nowego bloku, docelowo S O R i tak dalej. Także tutaj nasze priorytety y, nie zmieniają się. Dalej będziemy walczyć o to, żeby jakość została zwiększona. Z tym, że nasze możliwości również finansowe się trochę wyczerpują, bo my mamy ten bagaż zadłużenia i my musimy coś zrobić, żeby odciążyć S P Z O S, czyli również nas, jeżeli chodzi o zadłużenie, co pozwoli na dalszy rozwój szpitala. Bo tych za...
Jest, czy jesteście przekonani, jako spółka nie będzie się zadłużał, tak?
Znaczy to z innymi prawami się rządzi spółka, ponieważ tam jest możliwość lepszego zarządzania i to jest jakby punkt wyjścia, chociaż no, w S P Z O S-ie to zarządzanie też jest bardzo ważne. Tylko proszę zwrócić uwagę, że na dzisiaj na bieżącym, na bieżącej działalności na marzec, koniec marca, my mamy dodatni wynik finansowy. Nas dołuje, jeżeli chodzi o wynik finansowy, głównie obciążenie, jeżeli chodzi o obsługę tego zadłużenia. Czyli my mamy koszty obsługi, ponieważ odsetki idą za całe to zadłużenie, koszty egzekucji ewentualnych i, i jakby to ciąży. Mimo że szpital jest wydolny gospodarczo, ponieważ jest w stanie się bilansować, to te pięćdziesiąt milionów ciąży i, i, i tutaj nie ma ruchu. Bo albo puścimy obligacje i spłacimy sto procent, bo innej formy nie ma, a pięćdziesiąt milionów z obligacji to my jako powiat yy, grozi nam to zarząd komisaryczny, bo nie mamy takiej możliwości finansowej, czyli my musimy znaleźć taki instrument, który pozwoli na rozwój i odciążenie głównie szpitala, jeżeli chodzi o zadłużenie, no bo ono jest ogromne.
A na dzień dzisiejszy to zadłużenie szpitala z jednej strony obciąża budżet szpitala, ale też budżet powiatu głogowskiego, bo trzeba powiedzieć, że zarówno powiat głogowski, jak i gmina miejska Głogów spłaca, poręcza część zadłużenia i to też jest spore obciążenie dla nas, dla naszego każdego, każdorocznego budżetu.
Czyli mówię, ja liczę na to, że jeżeli spółka zacznie funkcjonować bez obciążenia tego długu, to będzie mogła dalej się rozwijać, a my jako powiat będziemy mieć na to środki, żeby im w tym pomagać. Bo na przykład możemy wtedy zwiększać kapitał, zamiast spłacać długi, będziemy mogli dawać środki na inwestycje. A dla pacjentów myślę, że nic się nie zmieni, po prostu będą mogli czerpać z zwiększonej jakości, ponieważ z punktu widzenia na przykład pacjenta jako y, płatnika dalej będzie leczenie bezpłatne, ponieważ y, monopol na płacenie w głównej mierze mam N F Z, czyli każdy, kto jest ubezpieczony, y, będzie miał zagwarantowaną możliwość bezpłatnego leczenia, za wszystko płaci N F Z. Tylko te formy, o których pan starosta tu mówił, czyli na przykład tomograf komputerowy, jeżeli ktoś będzie chciał szybko mieć go zrobiony, będzie mógł zapłacić, jak w innych szpitalach się to dzieje, a nie czekać w kolejce sztucznie, mimo że tomograf jest niewykorzystywany. Nie możemy przyjąć pacjenta, który chciałby zapłacić, ponieważ zabrania nam prawo. Czyli tutaj formy będzie rozszerzone. I mówię, no myślę, że pacjent nie odczuje, wręcz przeciwnie, odczuje.